A macie palety czy nie macie?
Mamy cztery palety, tylko wszystko luzem, bo inaczej by nie weszło.
Mamy paletę, tylko mamy luzem w samochodzie.
Jak Grajewo odjedzie, to się gdzieś bliżej podstawcie i na paletach to zacznie się składować, potem najwyżej przyciągniemy ten kawałek.
Dobra.
To była bardzo szybka akcja, bardzo szybko się tutaj wszystkie jednostki OSP na terenie powiatu monieckiego zaangażowały w tą akcję
Młodszy kapitan Jacek Osicki ze Straży Pożarnej w Mońkach.
i nie było żadnych problemów, żeby tą pomoc zorganizować. To był tak jakby bardzo szybki strzał, można powiedzieć. Przeszły nasze najśmielsze oczekiwania.
Co przekazujecie Ukraińcom?
Pompy szlamowe, ubrania specjalne, hełmy, prądownice, sporo węży, nowe pilarki do drzewa, najaśnice, wiele innego sprzętu.
Mamy tutaj dość duży ruch dzisiaj. Akcja zorganizowana przez komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej.
Starszy kapitan Antoni Ryszczuk z Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Białymstoku.
Dotyczy ona zebrania jak największej ilości sprzętu pożarniczego, które może wspomóc strażaków ukraińskich w prowadzeniu obecnie działań ratowniczych. Na terenie naszego placu znajdują się kilkadziesiąt palet już ze sprzętem jak węże pożarnicze, hełmy, umundurowanie bojowe, agregaty prądotwórcze, prądownice, węże, które po prostu są potrzebne na co dzień do prowadzenia tych akcji gaśniczych przez Straż Ukrainy.
Sprzęt jest oczywiście całkowicie sprawny.
Młodszy brygadier Piotr Chojnowski z Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Białymstoku.
To wszystko z całego województwa trafia tutaj do nas do komendy i będziemy to przewozić do punktu w Zamościu i tam będzie rozlokowane naszym kolegom, strażakom z Ukrainy. Nie pozbywamy się sprzętu w całości. To jest sprzęt, tak jak mówiłem na początku, całkowicie sprawny, ale jak to określił komendant, zbywający, czyli taki, który może być użyty. Sytuacja nie jest zwyczajna, musimy sobie pomagać. Koledzy strażacy z Ukrainy na pewno z tego skorzystają.
No wszystko to, co może być przydatne w pierwszej kolejności dla strażaków z Ukrainy po to, żeby prowadzić działania ratownicze nawet w tak trudnych warunkach jak wojenne.
Brygadier Marcin Janowski z Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Białymstoku.
Lista tych potrzeb została uzgodniona z oficerami łącznikowymi ze strony ukraińskiej i to ze strony ukraińskiej wyszło to, co chcą od nas w pierwszej kolejności. Oczywiście będziemy się starali tą listę rozszerzać, uzupełniać, no bo sytuacja jest dynamiczna.
Polskie Radio Białystok.